Dzień dobry, dobry wieczór, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Apsychologia. Witam się z Wami ja, Angelika, a moją gościnią jest Monika Kotlarek, autorka książek Depresja, gdy każdy oddech boli, Borderline, czyli jedną nogą nad przepaścią i obecnie świeżo wydanej Choroba afektywna dwubiegunowa, czyli ze skrajności w skrajność. Monika, opowiedz coś o sobie, czym się zajmujesz zawodowo?
Nazywam się Monika Kotlarek, jestem psychologiem i autorką książek, jak już wspomniałaś. Na co dzień pracuję z pacjentami z różnymi problemami online w formie wideo rozmowy. Prowadzę też blog psychologiczny, więc gdzieś tam z tą psychologią non-stop mam do czynienia.
Okej, dziękuję Ci bardzo za odpowiedź. Dzisiaj porozmawiamy sobie o książce, którą ostatnio wydałaś, a którą miałam przyjemność przeczytać, która bardzo mi się podobała, ponieważ język jest tak dostępny, że każda osoba będzie w stanie zrozumieć i nawet ta wiedza naukowa jest tak przekazywana, że jest zrozumiała i o wiele lepiej czyta się tę książkę niż te cegły psychologiczne. Powiedz nam proszę, czym właściwie jest ten C H A D?
Jeszcze tylko chciałam nawiązać do tego, co powiedziałaś, że rzeczywiście bardzo mi na tym zależało, żeby ten język był dostosowany dla wszystkich.
No.
To znaczy nie jest sztuką kupić sobie cegłę psychologiczną i, i nic z niej nie zrozumieć, a fajnie jest jakby rzeczywiście ktoś, kto potrzebuje czy wsparcia, czy pomocy, czy po prostu szuka jakiejś informacji, żeby, żeby wiedział, co się dzieje i o co chodzi.
Tak, tak.
C H A D to jest zaburzenie nastroju, choroba afektywna dwubiegunowa, w którym rozpoznajemy najczęściej dwa takie stany emocjonalne i jest to depresja i jest też drugi biegun mania lub hipomania, czyli taka mania nieco łagodniejsza.
Okej, okay. Mam teraz takie pytanie, bo czytamy w książce, że epizod manii lub depresji może trwać kilka godzin, kilka dni, a czy jest na przykład taka możliwość, że ten nastrój wahałby się w minutach, czyli że nie wiem, w jednej minucie mam epizod depresyjny i za chwilę w kolejnej minucie y, mam tą manię. I czy dla takiej osoby, która no nie jest specjalistą i, i po prostu żyje z taką osobą, to czy mm, byłaby w stanie na przykład stwierdzić, czy to jest C H A D, czy na przykład bliżej to mm, jest do borderline, bo jak wiemy, borderline, jakby w borderline generalnie też są takie przeskoki, czyli raz mam taki nastrój, raz mam taki nastrój. I właściwie czym jakby się różni ten C H A D od borderline'u i jak to, jak to generalnie bez takiej fachowej diagnozy yy, rozróżnić?
Znaczy, przyznam szczerze, że takie zmiany z minuty na minutę, jak mówisz, nie spotkałam się z badaniami, które by to gdzieś tam określały.
Mhm, mhm.
Podejrzewam, że to jest bardzo trudne do zdiagnozowania.
Mhm.
Już te przeskoki takie godzinowe, czy nawet dniowe, że coś trwa dzień czy dwa i potem się zmienia i już jest bardzo trudne do wykrycia, do zdiagnozowania, a co dopiero kiedy coś się zmienia gdzieś tam z minuty na minutę.
Borderline to jest przede wszystkim zaburzenie osobowości, to jest taki styl funkcjonowania naszego, natomiast choroba dwubiegunowa to jest choroba, to jest zaburzenie, które różnica polega, znaczy objawy są powiedzmy dosyć podobne, tak? Dlatego te choroby są bardzo często, znaczy to, te zaburzenia są dosyć, dosyć często mylone.
Mhm, mhm.
Natomiast tutaj powinien się wypowiedzieć psychiatra, który, który stawia diagnozę, tak? I, i bo jedno i drugie zaburzenie powinno być diagnozowane przez dłuższy czas, powinny być konkretne zmiany nastroju w konkretnych sytuacjach lub nie, pod wpływem na przykład bardzo silnego stresu lub też zupełnie niezwiązane z niczym. No i zaburzenie borderline leczymy przede wszystkim psychoterapią. Leki występują przy jakichś współwystępujących zaburzeniach, na przykład zaburzeniach lękowych czy depresyjnych.
Mhm, mhm.
Natomiast chorobę dwubiegunową, no, podstawą jest farmakoterapia, a psychoterapia jest, wchodzi dopiero potem.
Tak jak powiedziałaś, diagnozę wystawia lekarz psychiatra, a czy jest możliwość, żeby tę diagnozę wystawił psycholog i jeśli tak, to na podstawie w zasadzie czego? Czy dłuższej obserwacji, czy testów? No i czy jest taka możliwość, żeby psycholog na podstawie testów w stu procentach określił, że tak, to jest C H A D?
W stu procentach nie ma takiej możliwości. Znaczy są psychologowie diagności, którzy zajmują się diagnozą psychologiczną.
Mhm, mhm.
Wtedy to jest na podstawie testów, na podstawie rozmowy, na podstawie obserwacji oczywiście pacjenta. No natomiast psycholog nie wypisze nam leków, tak? To robią tylko i wyłącznie lekarze.
Mhm, mhm.
Dlatego taka diagnoza od psychologa i tak musiałaby się spotkać też z lekarzem psychiatrą mimo wszystko, żeby też to zweryfikować.
I jak wiemy, C H A D jest chorobą nieuleczalną i leki bierzemy do końca życia. A czy jest taka szansa, że jeżeli te leki będą dobrze dobrane, to że do końca życia ten epizod ani manii, ani depresji się nie pojawi? Czy mimo dobrze dobranych leków jednak może się tak zdarzyć, że epizod się pojawi? Jak, jak to wygląda?
Epizody, epizody się trafiają, tylko na przykład są dużo krótsze, albo jesteśmy w stanie je szybciej wychwycić. To też psychoterapia bardzo w tym pomaga, ale to pewnie później będziemy o tym jeszcze rozmawiać. Może wystąpić taki moment remisji, który będzie trwał bardzo długo, natomiast też należy wziąć pod uwagę to, że no jeżeli bierzemy leki przez dłuższy czas, to też się na nie uodparniamy.
Mhm, mhm.
Dlatego może być tak, że na przykład jakiś zestaw leków działa fantastycznie przez, nie wiem, pięć lat, dziesięć lat, piętnaście lat nawet, natomiast po tym czasie może się okazać, że jednak coś nie działa, bo jesteśmy już na tyle uodpornieni, że trzeba albo zwiększyć dawkę, albo zmienić lek, albo jeszcze coś innego wprowadzić. Dlatego trzeba być bardzo uważnym przy tej chorobie i pilnować tych leków, żeby je odpowiednio przyjmować.
A właściwie czemu C H A D jest chorobą nieuleczalną? Dlaczego musimy brać te leki do końca życia i uważać w zasadzie do końca życia? Jakbyś mogła nam powiedzieć.
Na C H A D składa się kilka czynników, tak? I te najważniejsze to jest przede wszystkim genetyka, czyli w genach dostajemy różnego rodzaju problemy psychiczne i tutaj jeżeli na przykład jeden z rodziców miał C H A D, no to dziecko ma od trzydziestu do czterdziestu procent prawdopodobieństwa, że również zachoruje, co jest dosyć, dosyć wysoką liczbą. Kwestie środowiskowe też, czyli życie w permanentnym stresie, na przykład jakaś zła praca, nieprzyjemne sytuacje życiowe, kiepskie dzieciństwo, jakieś patologie i tak dalej, ale też kwestia tego, co się dzieje w naszym mózgu, czyli nasze neurony no, jakby przekazują sobie serotoninę, dopaminę i te wszystkie inne hormony. Natomiast w mózgu czy osoby z C H A D-em, czy na przykład osoby z depresją, to przekazywanie jest zaburzone. I na przykład w przypadku depresji, która jest uleczalna, wystarczy dorzucić trochę serotoniny, tak w dużym skrócie, tak opowiadam, że wystarczy dorzucić w lekach trochę serotoniny, troszeczkę jej dorzucić w postaci psychoterapii, zadbania o siebie na co dzień i tak dalej.
Mhm.
Mózg zaczyna tę serotoninę wytwarzać i wszystko jest w porządku. Natomiast u, w mózgu u osoby z C H A D-em są skoki. Albo tej serotoniny nie ma w ogóle, a potem natychmiast jest jej taki nadmiar, że mamy, że występuje mania. Dlatego, ponieważ nie da się do końca tego wyregulować, tak żeby było na, na poziomie takim zerowym, takim najbezpieczniejszym, no to dlatego te leki trzeba brać dożywotnie, żeby one cały czas regulowały te poziomy, te skoki.
Mhm. I właśnie w książce bardzo fajnie porównałaś mózg zdrowej osoby, że na tym zdjęciu jego mózg różniłby się od osoby, która jest chora. I ja się właściwie tak zastanawiałam, czy jeżeli rodzi się taka osoba, która jest obciążona chadem genetycznie, to czy mm, ten mózg jakby od urodzenia już wygląda na ten chory mózg, czy wygląda zdrowo i wiadomo, z czasem przy odpowiednich czynnikach te neuroprzekaźniki działają i ten mózg się jakby zmienia, czy odgórnie ten mózg jakby jest dosyć nietypowy, gdybyśmy zrobili to E E G.
Najprawdopodobniej rodzimy się już z takim mózgiem, który ma pewne predyspozycje. Dlatego też zaczynają się pojawiać badania, gdzie występuje C H A D u dzieci. To się bardzo rzadko stwierdza, bo, no bo ciężka jest diagnoza takich dzieciaków, natomiast to się zaczyna pojawiać, więc rzeczywiście wnioskuję, że jednak mimo wszystko rodzimy się z takim mózgiem, a nie innym i pod wpływem pewnych czynników, stresu w życiu, tak, i w ogóle całego życia, no, pewne, pewne rzeczy się ujawniają.
Mhm. No właśnie, też się zastanawiałam, jak ten C H A D wyglądałby u takich mniejszych dzieci, no ale jak mówisz, te badania dopiero teraz wychodzą, ale w książce właśnie poruszyłaś temat chadu u młodzieży i oczywiście więcej informacji możecie sobie znaleźć w książce i serdecznie polecam zajrzeć do niej, ale czy mogłabyś tak w skrócie powiedzieć, jak wygląda ten C H A D u młodzieży? Czym on się różni od chadu u dorosłej osoby?
Szybciej jest leczony i szybciej taki człowiek ma prawo wrócić, <laughs> ma możliwość wrócić do tak zwanej normalności, tak, w cudzysłowie oczywiście. C H A D nastoletni, tak jak depresja nastoletnia, może być niestety zrzucony na karb na przykład okresu dojrzewania, że to buzują hormony i że ten nastolatek jest, nie wiem, niegrzeczny, niewdzięczny czy cokolwiek takiego.
Mhm, mhm.
Natomiast w momencie, kiedy, nie wiem, traci zainteresowanie tym, co sprawiało mu frajdę, kiedy jest mocno poirytowany, kiedy kiepsko sypia, najpierw na pewno rzuciłaby nam się w oczy depresja, stany depresyjne. Jeżeli są one przeplatane takimi nienaturalnymi stanami radości, no to wtedy trzeba by było się zacząć przyglądać. Wtedy jest i kreatywność większa, i chęć w ogóle do życia, ale też właśnie jest dodatkowe poirytowanie na przykład. Wszystko takiego człowieka może wkurzać.
Mhm.
Mogą, może się pojawić kłótliwość, mogą się pojawić, może się pojawić całe mnóstwo negatywnych myśli o sobie, o świecie, o innych ludziach. No tutaj jest taka odezwa do rodziców i opiekunów, żeby jednak przyglądali się tym dzieciakom, że to nie zawsze są po prostu hormony i, i buzujące i, i trzeba po prostu to przeczekać, tylko może to jest czas na to, żeby się udać na przykład do psychologa dla młodzieży, żeby po prostu sprawdzić, co się dzieje, tak? Lepiej jest sprawdzić i dowiedzieć się, że nic, że wszystko jest w porządku, że nic się nie dzieje, niż coś przegapić.
Masz rację i tak jak mówisz, dla rodziców myślę, że to jest takie dosyć duże wyzwanie, żeby wyłapać, czy zachowanie dziecka jest okej, czy nie, czy łapie się w tej normie, czy już nie. No i często, tak jak też już wspomniałaś, rodzice zrzucają to na hormony, na wiek dojrzewania, no bo przecież to jest normalne, że on się tak zachowuje, no bo on dorasta i w ogóle. Więc myślę, że to jest dosyć trudne. I mam jeszcze do Ciebie takie pytanie, bo w książce czytamy, że są różne typy tego chadu, typ pierwszy, typ drugi. No i czy to wygląda tak, że jakby do końca życia jestem w tym jednym typie, na przykład w typie pierwszym i jakby no jestem określona w nim i, i zachowuję się tak, jak na ten typ przystało? Czy jest taka możliwość, że raz jestem w typie pierwszym, raz w rapid cycle, raz w drugim, czy jakby jest to tylko jasno określone na ten jeden typ?
Raczej to jest tak, że jak już jest jeden typ przypisany danej osobie, że tak powiem, to, to on już jest po prostu.
Mhm, mhm.
Jedyne, co się może zmieniać, to czasami mania nie jest pełnoobjawowa, czyli tam z psychozą, z jakimiś różnymi stanami bardzo nieprzyjemnymi. Może występować w formie hipomanii, natomiast no nie jest tak, że mamy tak, że zmieniają nam się fazy na przykład co kilka miesięcy czy co kilka tygodni i nagle będą nam się zmieniać z dnia na dzień.
A jak to wygląda z tymi remisjami? Jak często one się pojawiają? Jak też długo trwają te przerwy?
No to jest bardzo indywidualna kwestia, naprawdę. No i przede wszystkim one mogą trwać od kilku dni do, do nawet kilku miesięcy, tak?
Mhm.
I wtedy, wtedy można mieć takie wrażenie, że to był po prostu jakiś tam epizod, nawet nie chorobowy, po prostu coś się wydarzyło i dlatego tak, tak się czuliśmy.
I można przegapić ten moment, kiedy warto by było udać się do specjalisty.
A jak wygląda psychoterapia osób chorych na chad? No bo wiemy, że chad jest chorobą dożywotnią. I czy ta terapia też jest dożywotnia, czy to jest jakby jakiś proces trwający?
Psychoterapia nie trwa dożywotnio, tak jak, tak jak leczenie farmako- farmakologiczne. To, co jest istotne, to to, że najczęściej stosuje się terapię poznawczo-behawioralną, czyli taką terapię, która skupia się głównie na tu i teraz i na przyszłości trochę bardziej niż za bardzo się nie grzebie gdzieś tam w dzieciństwie.
Mhm.
Oczywiście, chyba że pacjent ma takie życzenie, tak, to wtedy próbujemy rozpoznać, co tam się wydarzyło, jakie traumy, patologie i tak dalej zaistniały, że, że być może ten chad wystąpił. Natomiast bardziej skupiamy się na tym, jak funkcjonować, czyli dbamy o tak zwaną higienę życia, o to, żeby wprowadzić sobie pewną rutynę, bo rutyna działania, rutyna życia dla osób z chadem jest bardzo istotna, czyli na przykład higiena snu, czyli wstawanie i kładzenie się spać mniej więcej o tych samych porach, czyli odpowiednie dostarczanie sobie substancji odżywczych, nawadnianie się, trochę ruchu, znalezienie na przykład pracy, jeżeli to jest dla kogoś ważne i jest taka możliwość. Pracujemy też nad tym, w jaki sposób na przykład utrzymać związek lub znaleźć kogoś do związku, bo jest to oczywiście w stu procentach możliwe. Dlatego, no właśnie, w terapii skupiamy się na tym, jak żyć na co dzień, jak funkcjonować, żeby było bezpiecznie, żeby można było wychwycić, że na przykład coś się zaczyna.
Mhm.
Kiedy czujemy się troszeczkę gorzej, może się okazać, że to po prostu taki spadek energii, no bo to się zdarza każdemu, ale to może być też zaczątek depresji i na terapii właśnie poprzez takie na przykład prowadzenie dzienniczka emocji wprowadzamy taką umiejętność, że pacjent jest w stanie rozpoznać, że coś się zaczyna dziać i wtedy wie, jak reagować.
I właśnie jak reagujemy? Co może zrobić taka osoba, która czuje, że zaczyna jej się jakiś epizod? Czy jest jak, są jakieś sposoby na to, że jak zaczynamy czuć, że to będzie na przykład depresja czy mania, coś możemy zrobić z tym?
Zależy, co na kogo działa oczywiście, ale jeżeli na przykład y, pojawia się epizod maniakalny, już wyczu-, wyczuwamy, że to jest, że nadchodzi mania, no to wtedy y, dobrze jest się w każdy możliwy sposób zabezpieczyć. To znaczy przede wszystkim y, zrobić sobie na przykład listę rzeczy do zrobienia, które trzeba zrobić, y, żeby gdzieś tam nie popłynąć ze swoimi myślami, fantazjami, planami i tak dalej. Y, jeżeli na przykład y, przyjdzie jednak ta mania i zaczynamy mieć jakiś fantastyczny pomysł na biznes, czy na cokolwiek takiego, to żeby się zabezpieczyć i na przykład porozmawiać, nie wiem, z kimś bliskim, z partnerem, z partnerką, z rodzicami, z, z kimkolwiek, żeby, przy to, żeby to przedyskutować, żeby mieć jakiś taki bufor bezpieczeństwa właśnie, żeby był ktoś, kto będzie w stanie nam powiedzieć, słuchaj, wiesz co, może jeszcze nie teraz, może, może zastanówmy się nad tym, może daj sobie czas i za miesiąc do tego wrócimy, tak?
Żeby to było takie, takie bezpieczne też dla tej osoby. Jeżeli wiemy, że na przykład w manii mamy tendencję do, nie wiem, ryzykownych zachowań na przykład, albo tendencję do nadużywania alkoholu czy narkotyków, to żeby się pozabezpieczać, żeby nie było alkoholu w domu, żeby raczej się powstrzymać od wyjść do jakichś klubów, pubów czy tego typu rzeczy.
Mhm, mhm.
Um, czyli moż, można to zrobić jak najbardziej i dostarczać sobie w domu czy, czy w takim życiu codziennym pewnych drobnych przyjemności od, nie wiem, co by to miało być dla danej osoby, ale od, nie wiem, kąpieli w wannie, tak, jakiejś takiej pachnącej, poprzez czytanie książki, jazdy na rowerze, no cokolwiek nam sprawia przyjemność. Sprawiać sobie tę przyjemność, dodawać sobie samemu serotoniny, żeby nie było aż takich dużych braków. Tak samo jeżeli zaczynamy odczuwać, że nadchodzi depresja, czyli wpadamy w drugi biegun, no to w drugim biegunie już też, też, też się zabezpieczamy, tak? Czyli staramy się zrobić to, żeby depresja nie nadeszła. Na przykład staramy się wyjść na spacer, staramy się, nie wiem, na przykład jeden pokój w mieszkaniu, żeby mieć takie poczucie, że coś udało nam się zrobić, że, że działamy, że jesteśmy aktywni. Spróbować też zaangażować inne osoby, jakąś grupę wsparcia, jakichś przyjaciół, żeby, nie wiem, przyszli, obejrzyjmy razem film, chodźmy do kina.
Okej, wspomniałaś też, że w manii współwystępuje mm, zażywanie różnych środków psychoaktywnych, czy to narkotyków, czy to alkoholu. I czy mm, jesteś w stanie powiedzieć, skąd to się bierze, że właśnie ta mania w zasadzie jest często taka powiązana z tymi środkami e, psychoaktywnymi? Czy to wynika z próby radzenia sobie z tym stanem, w jakim jestem, czy raczej, nie wiem, są jakieś inne czynniki typu chęć zabawy, e, czy przy towarzystwie spędzenie czasu? Mm, Czy jesteś w stanie jakby odpowiedzieć na to pytanie?
Z jednej strony jesteśmy bardziej podatni na sugestie, to znaczy jak ktoś zaproponuje, no to czemu nie, bo przecież się bawimy, no to tam jeden drink czy siedem kolejnych drinków nic mi nie zrobi, tak?
Mhm, mhm.
Po drugie, chory ma też takie przeświadczenie, że jest wszechmocny, więc w zasadzie może wypić i wziąć różne narkotyki i kompletnie nic mu nie będzie, a będzie się fajnie bawił. A trzecia sprawa jest taka, że na przykład alkohol, no alkohol trochę, trochę nas spowalnia. Mimo wszystko daje początkowy high troszeczkę, ale potem nas spowalnia, więc może to być taka forma wyciszenia, że na przykład po alkoholu będzie łatwiej zasnąć. I to jest też bardzo ryzykowne, no bo skoro łatwiej jest nam zasnąć, wysypiamy się i jesteśmy mniej przemęczeni, bo trzeba pamiętać, że w manii sypia się na przykład pół godziny na dobę i to jest według mózgu wystarczające. No to jeżeli mamy szansę się wyspać, no to to jest bardzo kuszące i bardzo niebezpieczne też jednocześnie.
Okej, w książce też poruszyłaś jakby temat chorób, które współwystępują z C H A D-em, na przykład A D H D. A czy jest taka możliwość, żeby mieć jednocześnie i C H A D, i borderline? Jakby wiemy, że C H A D jest chorobą, a borderline jest zaburzeniem. Oba są bardzo ciężkie. No i czy jest taka możliwość, że one współwystępują ze sobą i w zasadzie z czego to wynika? Jakby, no bo wiemy, że borderline to zaburzenie osobowości, czy to akurat się oddziela jakoś, że to wynika z dzieciństwa, a choroba to coś innego, czy, czy jakby to razem współwystępuje i jak sobie w zasadzie radzić z dwoma ciężkimi zaburzeniami?
One mają inne podłoże, tak? I to, jaką mamy osobowość, jakie mamy zaburzenia osobowości właśnie zostało ukształtowane, kształtowało się od, od wczesnego dzieciństwa, potem przez jakieś traumy, patologie, problemy i tak dalej.
Mhm.
No, choroba jakby pojawiają się pierwsze objawy w jakimś wieku, w jakimś okresie i jakby musimy sobie z tym radzić. Oczywiście teoretycznie wszystko jest możliwe, tak? Gdzieś tam w naszym mózgu, że może występować i C H A D, i borderline, coś, co wydaje mi się niezwykle rzadko się zdarza. Natomiast gdyby tak, taka sytuacja y, nastąpiła, no to przede wszystkim leczymy się farmakologicznie, tak, na C H A D, bo to jest jakby podstawa, a potem w terapii y, przepracowujemy i jedno, i drugie.
Okej, czyli jakby działamy osobno na borderline i osobno na C H A D. A czy jest taka możliwość, żeby właśnie mm, te leki, które bierzemy na C H A D, pomagały w tych skokach, które pojawiają się w borderline?
Na borderline'owe nie.
Okej, czyli tutaj po prostu y, terapia. A jak sobie poradzić z tym, że nasz bliski jest chory? Jak możemy sobie pomóc i jak możemy pomóc też tej drugiej osobie w tym?
Mhm. Są dwie takie najważniejsze kwestie, które zawsze poruszam. Pierwsza to jest zaakceptować diagnozę. W pełni zaakceptować, że to jest diagnoza dożywotnia, że to nie jest łatwa choroba, że żyje się niejako w trójkącie. No i że, że to się będzie ciągnąć trochę, tak? I mogą być różne wzloty i upadki i na to trzeba być gotowym. Druga kwestia to jest taka, żeby po prostu rozmawiać z osobą, która ma C H A D, zapytać wprost, czego potrzebujesz, jak ci mogę pomóc, kocham cię, zależy mi na tobie, jestem tutaj, jestem dla ciebie, ale chcę ci pomóc, czy na przykład mogę, nie wiem, pozmywać naczynia, bo widzę, że nie masz siły, tak? Albo czy mogę coś dla ciebie zrobić. Rozmawiajmy, to jest chyba podstawa. Ta druga osoba też da nam taki sygnał, że czegoś potrzebuje, albo że potrzebuje być sama na przykład, albo że potrzebuje towarzystwa, bliskości, czegokolwiek. I to jest, to jest najważniejsze, najistotniejsze.
A dla samych siebie, jakby jak sobie poradzić z tym, że nasz bliski jest chory i że są te sytuacje, które na nas oddziałują, chociażby mania i jej skutki?
Nawet pójście do psychologa, nawet pójście na terapię, spotykanie się z przyjaciółmi, pasja, hobby, czyli robienie to, co robiliśmy dotychczas, co sprawiało nam frajdę, co nam dodawało energii, czyli normalna praca, nie zamykanie się w domu z osobą chorą, dbanie o siebie, o to, żeby nam było dobrze, no bo jeżeli my będziemy mieć energię, siłę i motywację do tego, żeby pomagać i wspierać, no to wtedy tym wszystkim będziemy mogli się podzielić. Jeżeli tego nie będzie, no to z pustego i Salomon nie naleje, tak, nie damy rady.
Okej, i chciałabym jeszcze, żebyś nam powiedziała o ciąży w chadzie, bo to był bardzo ciekawy rozdział i bardzo mnie zaskoczył, bo to dość kontrowersyjny temat, bo jednak z tych leków trzeba zejść i nie sądziłam, że to jest aż takie ciężkie. Oczywiście jest to możliwe, ale mm, też zaskoczyło mnie to, że kobieta w ciąży może przyjmować leki, nawet te małe dawki, ale mimo wszystko jest to ryzyko wystąpienia manii i depresji i jak to w zasadzie oddziałuje na nią i no, na te dziecko.
Jak, jak najbardziej, a ponieważ nie możemy się pozbyć epizodów, no to najczęściej z tych leków się schodzi, bo to jest mimo wszystko bezpieczniejsze dla płodu, tak? No jednak chemia wprowadzana do organizmu nie pozostaje bez, bez żadnych skutków, co daje oczywiście ryzyko silniejszych epizodów. Niestety daje też większe prawdopodobieństwo wystąpienia depresji poporodowej u matki. No i też kwestie takie troszeczkę zahaczające o etykę, tak? Czyli jeżeli ja mam C H A D i zachodzę w ciążę, no to skazu- skazuję, no nie skazuję w stu procentach, ale na przykład w czterdziestu procentach skazuję swoje dziecko, że też może mieć gdzieś tam w przyszłości C H A D lub inne problemy natury psychicznej. No i teraz pytanie, czy ja mam takie prawo i czy mogę to zrobić, z, z jakich pobudek i tak dalej, tak? Tutaj nie będę odpowiadać na to pytanie, bo to jest w kwestii, w gestii każdej, z każdego z nas osobno, ale no tutaj też pojawiają się takie, takie wątpliwości.
A czy zdarzają Ci się takie pacjentki, które no, mają C H A D, ale też zastanawiają się, czy zajść w tą ciążę, czy nie?
Tak, tak, to się, to się zdarza i właśnie pojawiają się te, te wątpliwości, o których wspomniałam.
Mhm.
Chyba największym lękiem jest właśnie kwestia przekazania choroby dalej. No i tego, że trzeba zejść z leków, bo jednak o ile w manii osoba chora czuje się wszechmocna, czuje się fantastycznie i generalnie jest pięknie, no to jak jest duży wzlot, to jest też bardzo duży upadek, a depresja może być bardzo, bardzo ciężka.
Jak się pracuje z takim pacjentem? No bo nie możesz powiedzieć wprost zrób to lub nie rób tego. I czy jakby dochodzicie do tego, co tak właściwie ta pacjentka chce, czy zajść w ciążę, czy nie? No jak to wygląda?
Pracujemy przede wszystkim nad motywacją, tak? Co jest jej motywacją? Czy chęć posiadania dziecka to jest na przykład presja społeczna bardziej, bo babcia chce, bo mama chce, bo ktoś już chciałby wnuki, bo coś tam. Czy to jest na przykład jej motywacja, że bardzo jej zależy, że chce, że tak czuje, że czuje, że chce być matką i tak dalej. No ja nie mogę powiedzieć, słuchaj, nie rób tego, bo będziesz musiała odstawić leki, czy rób to i zobaczymy, co się stanie, tak?
Mhm.
No bo to nie jest jakiś królik doświadczalny ani nic takiego, ale właśnie po przepracowaniu motywacji, po przepracowaniu odpowiednich emocji, akceptacji takiego stanu, co się może wydarzyć, nie musi, ale może się wydarzyć, i tego, że być może będzie ciężko i że będzie musiała przez calutką ciążę być pod opieką nie tylko ginekologa, położnika, ale też psychiatry i, i być może być w terapii także. Jeżeli jest na to wszystko gotowa i mimo wszystko chce zajść w ciążę, no to, to jak najbardziej, tak? No ja tutaj nie jestem żadną wyrocznią <laughs> ani nikim, kto ma pełne prawo do, do mówienia komuś, co robić. No, natomiast jeżeli rzeczywiście ktoś chce i ma to przepracowane, to, to jasne.
I wtedy po porodzie wraca do tych leków. A co jeśli um, jakby ona chce karmić? No to wtedy do momentu, kiedy przestanie karmić, to dopiero wtedy zaczyna brać te leki?
Wtedy tak, natomiast no nie mówię, że się naciska, ale sugeruje się, żeby może jednak wejść na karmienie butelką, <clears throat> natomiast jednak wrócić do tych leków jak najszybciej, żeby, żeby zdrowiej funkcjonować i lepiej też opiekować się maluchem.
Okej, a jak to wygląda z takiej perspektywy, że no ta mama jakby obciążyła genetycznie tego maluszka i czy jesteśmy w stanie w jakiś sposób środowiskowy zapobiec temu, żeby ono miało ten chad, no bo jak wiemy, te trzydzieści do czterdziestu procent jest szansy, że to dziecko odziedziczyło po tej mamie i zachoruje na chad. To czy jesteśmy w stanie jakoś środowiskowo czy wychowawczo jakby na to wpłynąć, żeby ten chad się nie pojawił?
Jakby nie jesteśmy w stanie tego uniknąć. Jedyne, co zyskujemy w ten sposób, to to, że wiemy, że istnieje takie prawdopodobieństwo, więc jesteśmy bardziej uważni już na pierwsze objawy i wtedy można szybko zareagować, szybko wdrożyć leczenie i wtedy być może nie wystąpią na przykład psychozy w manii albo bardzo głęboka depresja.
Czyli nawet jeżeli szybko wyłapiemy te objawy, to i tak jakby to dziecko będzie musiało brać te leki do końca życia i nie damy rady jakby tego wycofać, że zaczniemy leczenie i da radę to wycofać jakoś.
Nie, nie, nie wycofamy. Jeżeli choroba nas dopadnie, to nas dopadnie.
Okej, dziękuję Ci bardzo. Ja chciałabym Ci jeszcze tak powiedzieć, że ym, jestem bardzo zadowolona z samej tej książki, ym, ponieważ oprócz tej treści takiej stricte naukowej ym, i takiej wiedzy, to jest też właśnie ta część taka samopomocowa, typu dzienniczek. I to jest też dobre nie tylko dla osób z chadem, bo ja jakby już wychodząc z epizodu depresyjnego, też właśnie skorzystam sobie z tego dzienniczka, w którym się zapisuje jakby te postępy. Jest generalnie bardzo fajnie to skonstruowane. No i tak jak ja też mówiłam wcześniej, no ten język jest generalnie bardzo przystępny i ja też nie sądziłam, że ja tak mało wiem o tym chadzie, bo mimo wszystko wydawało mi się, że coś na tych studiach jednak opowiadają, a dopiero po przeczytaniu tej książki uświadomiłam sobie, jak niewiele wiedziałam, chociażby te aspekty ciąży, leków, czy tej młodzieńczej, czy współwystępowania różnych innych chorób. I naprawdę Tę książkę powinni u nas na studiach dawać do czytania niż niektóre te, te, te cegły, bo, bo brakuje właśnie takiej, takiej wiedzy też w sumie życiowej i takiej praktycznej, jak to wygląda naprawdę ten chad i czym się charakteryzuje.
Cieszę się bardzo, bardzo się cieszę, dziękuję.
Tak, tak.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, a z Wami już się żegnam. Życzę Wam oczywiście dużo zdrowia, bądźcie bezpieczni, bądźcie zdrowi i do usłyszenia.